W tej partii...
Niestety jeszcze nie gram, ma cztery miesiące.
Aha, no to jeszcze, jeszcze troszkę trzeba poczekać. Mm. W tej partii to tak czarnemu się po prostu udało zachować tę przewagę trzech handicapów i biały, biały nie zbliżył się do wyrównania gry. No ale tak czy siak zawsze jest, jest, jest trochę do omówienia. No i pierwsza rzecz to jest ten ruch. To, to nie jest, to nie jest yy, poprawne zagranie.
Wiem.
Ym, ten kształt można zostawić. Można. Raczej się tego nie robi. Yy, dawniej może to bywało bardziej popularne. Raczej się tego nie robi. Przecięcie białego jest dość nieprzyjemne. A ten, yy, a jeśli się dogrywa, no to na pewno czarny chce się jakoś połączyć. I najbardziej popularne są te dwa ruchy. Połączenie sztywne albo połączenie tygrysią paszczą. Ten ruch to jakby tak, jakby zastawiał na białego pułapkę, że jak biały przetnie to, to wtedy go złapiemy w drabinkę i będzie świetnie. No ale biały bynajmniej nie zamierza teraz przeciąć. No i co? I czarny sobie może myśleć, że okej, no to fajnie, no to udało mi się połączyć takim, takim dynamicznym kształtem, ale wcale nie. Wcale nie jest to dobry kształt. Dlaczego? Po pierwsze, ym, biały w przyszłości może zagrać tutaj Hanę, co yy, uniemożliwia czarnemu zablokowanie bandy. To znaczy, czarny nie może zagrać podwójnego Hanę ze względu na, na tę słabość, a jak wydłuży, no to okej, może i zablokuje bandę, ale biały powiększył swój narożnik w sentę i jeszcze dostał jakiś kamień na zewnątrz. Mm, tymczasem jeśli czarny się połączy takim uczciwym sposobem, no to na Hanę może po prostu odpowiedzieć sam grając Hanę. Czyli biały nie ma dostępu do, do bandy. To jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że co biały teraz zrobił? Biały to w ogóle zostawił i to był bardzo ciekawy wybór. Zazwyczaj jeśli czarny gra tu albo tu, to biały nie zostawia, tylko dogrywa. Ym, natomiast w grze czar- biały zostawił. Dlaczego, ym, dlaczego normalnie się dogrywa, a w grze można było zostawić? Jeżeli czarny się połączy na sztywno, to kładzie pewną presję na kamienie białego. W przyszłości może zagrać na przykład taki ruch i zepchnąć białego na drugą linię, spychać białego na drugą linię, albo wręcz zagrać uderzenie. To też jest często widywana kontynuacja. I może później nawet można, można wydłużyć i się cieszyć, że zepchnęliśmy białego na drugą linię, a może można nawet podwójne Hanę.
Biały tutaj ma dwie możliwości.
Mhm.
Mógłby, mógłby albo próbować wychodzić tędy, albo próbować łapać kamień, tylko że to złapanie kamienia no niezbyt białemu wyjdzie, bo wtedy straci cały narożnik. Także nie, tak nie można. Biały będzie wychodził o tak, no ale czarny z dwóch stron blokuje bandę. Czyli czarny ma całkiem silne kontynuacje przeciwko narożnikowi białego, jeśli czarny połączy się na sztywno. Jeśli czarny połączy się tygrysią paszczą, to też może później spychać białego gdzieś tam na drugą linię, ale już kontynuacje czarnego nie są aż tak bolesne. Przykładowo, jeśli czarny chce mm, użyć tej naj, najsilniejszej taktyki, czyli uderzyć i zagrać podwójne hane, to teraz białemu jest znacznie łatwiej wyjść na zewnątrz. Czyli po tygrysiej paszczy też mamy kontynuację przeciwko narożnikowi białego, ale nie są to kontynuacje aż tak, aż tak bolesne i czasami się zostawia. Czasami, czasami zawodowcy w tej chwili grają tenuki. Natomiast jeśli czarny w grze zagrał, oj, nie tu, tylko tutaj, jeśli czarny zagrał tu, no to raz, że tego typu kontynuacje, no to już w ogóle nie bardzo działają, dlatego że, no nie wiem, może biały i zagra sobie Hanę z tej strony i zagra tak, a może biały nawet znajdzie coś jeszcze innego, na przykład na przykład jakieś tego typu cięcia. No, o różnych rzeczach biały może pomyśleć. Podobnie po tym ruchu też jest więcej punktów, słabych punktów w kształcie czarnego, a nawet gdyby, nawet gdyby biały nie próbował tam robić krzywdy czarnemu i dał się całkiem zamknąć, to i tak ten narożnik nie jest w niebezpieczeństwie ze względu na to bardzo istotne hane na B czternaście, które pozwala białemu zbudować sobie bazę.
Mhm.
Także wniosek stąd taki, że ten ruch na D dwanaście to próbuje być taki ładny kształt, lekki kształt, ale zupełnie nie kładzie presji na białego.
Mhm.
I to jest problem z tym ruchem. Tego typu ruch myślę, że można by zagrać, jeżeli to by było jakieś wielkie mojo białego, w którym czarny próbuje zrobić lekki kształt, to może wtedy czarny mógłby rozważać jakieś rzeczywiście inne ruchy niż łączenie na sztywno, no bo łączenie na sztywno takie trochę ciężkie, wtedy można coś rozważać, jeżeli nam po prostu zależy na lekkim kształcie. Ale tutaj chcemy po prostu solidnie postawić kształt na bandzie, który będzie nam pomagał w tworzeniu lewej bandy i jednocześnie będzie kładł pewną, peł, pewną presję na narożnik białego. <clears throat> Dobra. Mm, następnie. Tutaj było takie Joseki, nie Joseki, bo Marianna odeszła tu od znanego wariantu. Znany wariant To w tej chwili jest jeden z tych dwóch ruchów. I prawdopodobnie każdy z tych ruchów zakończy się tym samym. Czyli tym, że biały weźmie narożnik, a czarny weźmie prawą bandę. Wprawdzie może się wydawać, że mech, biały zabrał czarnemu narożnik, biały dostał bardzo duże, bardzo dużo, ale czarny jest bardzo solidny po tej drugiej stronie. No i poza tym czarny kończy w sentę, czyli obaj gracze postawili tutaj pięć ruchów, nie? Czarny postawił pięć kamieni, biały postawił pięć kamieni.
Mhm, mhm.
To jest, to jest Joseki. W grze biały próbował od razu rozcinać czarnego i to było dość niefrasobliwe i się ostatecznie nie udało. To łączenie czarnego było bardzo, bardzo silnym ruchem, po którym biały po prostu ma za dużo słabości i nie może ich wszystkich naraz ubezpieczyć. Nie wiem, czy biały miał tutaj jakikolwiek inny, lepszy wariant. Pewnie już lepiej biały by zrobił, gdyby zagrał tak i wprawdzie by został przecięty, ale ten kamień jeszcze tam jakąś funkcję spełnia. Ten kamień na G cztery też spełnia pewną funkcję, bo jest to kamień tnący. Tymczasem w grze, kiedy biały stracił kamień na E cztery, no to teraz te kamienie na F trzy i na G cztery nie spełniają żadnej funkcji, są zupełnie stracone. I jeżeli jeszcze nie mamy pewności, czy to jest rezultat, dla kogo to jest dobry rezultat, to możemy to sobie po prostu porównać z tym Joseki, które sobie przed chwilą układaliśmy. To było Joseki, w którym gracze zagrali tyle samo ruchów. I jak porównać to z wariantem z gry? Joseki z wariantem z gry. Czyli to jest tak, jakby teraz czarny kontynuował, co jest może trochę wolnym zagraniem, ale biały później zagrał, uch, dwie bardzo złe wymiany. I czarny wszedł tu. Także no, powinno być dobrze dla czarne, y, powinno być dobrze dla czarnego. Ten kamień na D pięć nie jest pozbawiony wartości, natomiast te wymiany białego są dość, dość tragiczne i tylko wzmacniają czarne. Niemniej nie jest to też koniec świata dla białego. Biały może kontynuować grę jak najbardziej. Jest to rezultat po prostu trochę lepszy dla czarnych. Mhm. Dobra. Wyskok. Mhm. O, no i tutaj było kolejne ciekawe Joseki. Biały wszedł w narożnik i to jest dobry ruch. Tak jak yy, mówiliśmy przed chwilą o tym Joseki, że jak biały wchodzi w narożnik, to czarny... Yy, czekaj, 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 przepraszam. Jeżeli biały najpierw zagra Hanę i później wchodzi w narożnik, to czarny łapie kamień. Tak faktycznie jest. Czarny nie rozdziela, bo boi się, że biały zacznie mu robić problemy.
Natomiast jeżeli biały by nie zagrał tego Hany, tylko od razu by wchodził w narożnik, to wtedy faktycznie czarny raczej woli grać od tej strony, rozdzielać kamienie białego, bo co do zasady chcemy, chcemy rozdzielić te kamienie białego i uzyskać jakąś taką ścianę i później atakować ten kamień, coś w tym stylu. To jest dobry plan. Mm. I w grze mamy podobny, podobny kształt. Biały od razu wskoczył, bez grania wcześniej czegokolwiek po tej stronie. Gdyby biały najpierw zagrał Hanę i dopiero później wskoczył do rogu, to znowu, podobnie jak w tym lewym dolnym narożniku, czarny może jak najbardziej teraz zagrać z prawej strony, bo biały już tą wymianą sprawił, że kamienie na prawej bandzie są troszkę bardziej ciężkie i czarny teraz się cieszy. No teraz ta wymiana Q trzynaście na P czternaście jest na pewno dobra dla czarnego. Natomiast tak jak w grze, dopóki ten kamień białego jest lekki, dopóty czarny nie chce tak po prostu zagrać z tej strony, dać białemu bardzo komfortowe połączenie, a samemu skończyć z takim kształtem, no, który jeszcze wymaga, wymaga dodania jeszcze jednego ruchu. Także chyba poprawny wybór czarnego, żeby blokować z tej strony, na pewno lokalnie. Jeśli patrzymy, jeśli patrzymy lokalnie na to Joseki, no to poprawny wybór czarnego. Jeżeli jednak patrzymy na kierunek gry, to nie jestem już sto procent pewien, bo jeśli czarny zagra z tej strony, to to może ładnie pracuje z, współpracuje z tym skokiem. Tworzy jakieś takie pudełeczko po, po prawej bandzie, po prawej stronie. Z kolei w grze czarny zyskał ścianę, ale ta ściana spogląda na taką bandę, gdzie trudno będzie tworzyć moją. Ze względu na tę, na tę żywą grupę białego w lewym górnym narożniku. No nie wiem, wydaje mi się, że to jakieś e, detale i, i sam nie jestem pewien, jak tu należy grać. Natomiast następny ruch jest dość ważny. Czarny w grze zagrał Hasami i biały zagrał Hanę. I to Hasami to był błąd. Gdzie wcześniej powinien zagrać czarny? Zanim zagra tego pincera.
To, nie wiem, lewy róg, lewy róg zamykać górny?
Mm,
Może?
to Atari. To Atari to jest ważny techniczny szczegół. Biały połączy i wtedy, no, wtedy możemy się zastanawiać. Może chcemy zagrać tu. Wymiana taka na pewno nie jest zła dla czarnego. Biały dograł ruch wewnątrz swojego terytorium, czarny dostał kamień na zewnątrz. Jeśli teraz biały będzie próbował zagrać tak jak w grze, no to na pewno ta wymiana jest dobra dla czarnego. I to nawet nieważne, czy czarny próbuje uciekać z tym kamieniem. Pewnie próbuje, bo czemu nie? Biały będzie miał duży kłopot. Ale nawet gdyby czarny zagrał od zewnątrz, to i tak ta wymiana jest dobra. I tak ta wymiana tworzy jakiś problem białemu. A prawdopodobnie czarny zagra z tej strony.
i, i będzie podejmował walkę z białym. Biały prawdopodobnie da Atari od tej strony, no ale to też znowu duży zysk względem tego, co w grze. Bo biały, to tak jakby biały zagrał teraz na R dwanaście zamiast grać ten aktywny ruch, czyli Hanę. Ym, jeśli biały zagra na R dwanaście, to znowu czarny może odpowiedzieć i już się cieszy, że ma solidną ścianę, ale nawet jeśli czarny nie odpowie, nawet jeśli zagra coś innego, biały zbije, to i tak jest lepiej niż w grze. I tak ta wymiana się przydała. Kamień białego na S czternaście jest zupełnie zbędny. I czarny tylko zmusił białego do, do grania takiego ruchu na R dwanaście. Dzięki temu, że zagrał tę wymianę. Także należy, należy pamiętać o tej wymianie. A co później grać? Czy hasami, czy zamykać lewy górny narożnik? Nie jestem pewien, ale chyba, chyba nie. Chyba nie zamykać tego narożnika, dlatego że biały, jak już mówiliśmy wcześniej, ma tutaj dość gładki sposób stworzenia bazy, a na razie rozszerzy się od kamienia na górnej bandzie. Jeżeli biały się wzmocni na górnej bandzie, stworzy sobie taką grupę, którą, która będzie trudna do przyatakowania, to wpływ czarnego będzie bardzo mało przydatny. To w zasadzie nie wiadomo, co z nim zrobić. To jest takie, to, to jest taki wężyk nie biorący żadnych punktów i nie grożący nicze, niczemu, żadnej białej grupie. Także jak najbardziej hasami. Mhm. Dobra. Biały Hanę. No i tutaj biały nas kąsał. Nie jestem pewien, nie jestem pewien tego ruchu. Może dobry, natomiast biały dość ładnie później sobie poradził z, z, ze stworzeniem czarnemu kłopotów poprzez, poprzez użycie tych cięć. Więc być może, jeżeli już nam zagrali takie Hanę od góry i nasza grupa ma pewne problemy z cięciami, to możliwe, że lepiej się połączyć na sztywno. Nie jestem pewien. Być może lepiej popełznąć, ale trzeba pamiętać o tym, że są kłopoty, że to cięcie istnieje i tutaj jeszcze, jeśli jeszcze kolejne cięcie powstanie, no to nasza grupka pięciu kamieni może mieć kłopot. Mm. W grze czarny grał bardzo aktywnie, po prostu zamykając białego, ale zostawiło to te słabe punkty w kształcie czarnego. Alternatywny plan to by było po prostu wydłużyć. Żeby nie było tamtych cięć. Jeśli biały dalej pchnie, to może teraz Hanę i może będzie bezpieczniej. Mm. Czarny może się trochę martwić, że nie uda się tak całkiem zamknąć białego, że to nie jest jeszcze tak całkiem połączone, ale białemu nie jest łatwo wychodzić. Jeśli biały próbuje wychodzić, może nawet go, da się go rozciąć.
<clears throat> Także wydłużenie to taki spokojniejszy ruch. Ruch z gry bardzo aktywny, ale też ryzykowny. No i biały teraz, hmm, biały zagrał tutaj pip i biały popełnił pewien błąd w walce. To jest dziwny ruch czarnych. Jak grają nam pipa, łączmy się. Dlaczego? To tych chcemy atakować, a nie tamtych. Tam biały ma żywą grupę. To wszystko jest bezpieczne. Te dwa kamienie białego, o, one są, one są słabe. Czego tu się boimy? Że biały zacznie wychodzić? Nie bójmy się tego, tu się nie da wyjść. Rozetniemy białego. Spokojnie tutaj się połączymy dołem. Nie ma się czego bać. Natomiast to biały ma się czego bać. Właśnie zagrał ruch, który osłabił, osłabił jego grupkę na dole. A ten kontratak czarnego to co on próbuje zrobić? Złapać te dwa białe kamienie, a one w ogóle są do czegokolwiek, komukolwiek potrzebne. To nie są ważne kamienie. One nie przecinają nic ważnego, nie pomagają białemu w przeżywaniu żadną ważną grupą. To są po prostu takie kamienie postawione obok ścianki czarnego, do, do niczego nikomu niepotrzebne. No a biały bardzo
Ale tutaj łamie drabi- łamię drabinkę.
łamią drabinkę.
Tym ruchem łamię drabinkę. Jak biały rozcina i zamknę, to wtedy jak wy, wypuszczę go w drabinę, to ona jest złamana przez ten ruch.
Yy, Jaką drabinkę, przepraszam?
Mi się wydawało.
Jeszcze raz.
No, y, biały teraz y, Q osiem, potem czarny Q siedem.
Aha, Q siedem. A, ale w grze czarny nie zagrał Q siedem.
Q siedem. Ja wiem, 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 bo pomyślałem o czymś innym później.
Aha. A, bo plan był taki i później złapać o tak.
Tak.
A, rozumiem, rozumiem. Dobra, faktycznie.
Dlatego z drugiej strony, żeby wpuścić, bo wtedy rozdzielam i, i nie ma kontynuacji dla białego.
Tak.
Wiem, że pojechałem inaczej, natomiast y, plan był taki z tamtej
Tak, ale, ale biały nie musi tak kontynuować. Jeżeli biały się zauważy, może zagrać z tej strony.
Ja wiem, wiem, zdaję sobie sprawę.
I wtedy czarny pozostaje z dwoma punktami cięcia.
Mhm.
Jeśli czarny zagra tu, no to biały połączy wszystko. Jeśli czarny tu, biały też połączy. Czarny pewnie najsilniej zrobi, jeżeli połączy się tu. Biały rozetnie, czarny przetnie. I w sumie to nie jest takie oczywiste dla białego, czy to jest dobre dla białego, czy nie. Więc rzeczywiście może to był dobry plan, żeby, żeby teraz zagrać, rzeczywiście blokować na Q siedem, później połączyć. No ale tak czy siak nie wiem, czy czarny na tym wszystkim zyskał, czy nie. Hmm. Biały teraz może wziąć te kamienie, ale w sumie nie boimy się tego aż tak. No dobra, no to może rzeczywiście należało po prostu tu kontynuować. Kontynuować ten plan z drabinką.
Aha. Biały ma kilka opcji, więc... O, biały mo-, może jak tędy będzie wychodził, to zrobi lepiej. Jeśli czarny połączy tu... Czarny ma dwa problemy. Jeden, drugi. Jeśli czarny połączy tu... Mm, może to jest lepszy pomysł dla czarnego, ale też nie jest to takie oczywiste. Czy czarnemu się tutaj uda, czy nie. Także biały ma bardzo dużo opcji. Czarny ma punkty cięcia i biały, jeżeli nie pójdzie w ten jeden najbardziej narzucający się wariant, który po prostu nie działa, to biały bardzo możliwe, że znajdzie coś, coś bardziej nieprzyjemnego dla czarnego, więc nie ma co kombinować, po prostu się połączyć i cieszyć się, że biały zagrał tę wymianę. Co ta wymiana daje białemu? Niewiele. Ona, ona nawet chyba nie, nie ratuje tych dwóch kamieni. Czy ratuje? Nie, i tak czarny może tędy wchodzić i roz-, rozdzielić białego. W grze wyszło tak i teraz biały zrobił bardzo, bardzo duży błąd, który prawdopodobnie wiem, mm, wiem z, skąd wynikał. Biały, grając całą tę sekwencję, cały czas miał w głowie to, że on, że, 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 że biały chce tam na górze ponękać, ponękać e, czarnego. Tymczasem ta sekwencja strasznie podniosła temperaturę z prawej strony. Teraz to, kto pierwszy zagra ruch z prawej strony, czyni olbrzymią różnicę. Jeśli biały tam zagra, przeżywa swoją grupą w komfortowy sposób, na dużą skalę, bardzo przyjemnie. Jeżeli z kolei czarny zagra pierwszy z prawej strony, tak jak to się stało w partii, to czarny zabija te trzy kamienie białego i jednocześnie kładzie tak dużą presję na te dwa kamienie białego, jakiej na pewno nie położyłby jednym ruchem, gdyby sytuacja wyglądała o tak. Więc biały powinien był od razu grać na górze, jeżeli tak bardzo białemu zależy na, na tym, żeby zagrać na górze. Biały jednak w głowie miał coś takiego, że najpierw zagra sobie tu pip w sentę i później zagra na górze. Taki był plan białego. A tu niespodzianka, czarny odpowiedział z drugiej strony i strasznie wzrosła temperatura po prawej stronie. No i niestety, no jeżeli tak wzrosła temperatura, no to teraz trzeba kontynuować. Może biały sobie myślał, ojejku, no ale strasznie szkoda, no bo teraz czarny będzie się mógł tam połączyć. Trudno. Zresztą to łączenie nie jest aż tak, aż tak istotne. Na pewno nie jest aż tak istotne, jak to, to co się dzieje po prawej bandzie.
To łączenie na górze to jest kwestia życia tych dwóch kamieni czarnego, no ale te dwa kamienie nie są tak strasznie, strasznie ważne. Tutaj obok jest żywa grupa białego, żywa grupa czarnego. Punkty tworzone od żywych grup w Go nie są tak interesujące. W Go najbardziej interesujące są punkty tworzone od słabych grup. Yy, czyli na przykład to, co na prawej bandzie. Biały ma bardzo słabą grupę i może stworzyć sporo punktów, jednocześnie ożywiając tę grupę. Jeżeli ta grupa ożyje, to z kolei to kładzie pewną presję na te dwa kamienie czarnego na dole. Więc te ruchy po prawej były znacznie, znacznie ważniejsze. To był duży błąd białego, po którym czarny jak najbardziej tutaj przejął, przejął kontrolę nad grą. Dobrze, dobrze. Błąd białego to, to jak najbardziej błąd, bo to, co się dzieje na planszy, to to, co na górze. Nikogo nie obchodzi branie punktów na, na tej bandzie. Czarny nie może tutaj zdobyć punktów, bo biały ma, ma kamienie, które to uniemożliwiają. Biały też, jak stworzy punkty, to co to będzie? Punkty tworzone od żywych kamieni. Nudy, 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 nudy. Więc wychodzić albo od razu wchodzić gdzieś w centrum to błąd. Mhm. Może można dać Atari, żeby zepsuć kształt białemu? Nie jestem pewien. Może można. Zawsze, zawsze dobrze rozważyć. A biały nie odpowiedział, no to w sumie... No tak, no bo i tak biały nie chce tak bardzo brać tych punktów, bo to są nudne punkty tworzone od silnych kamieni. Biały wychodzi. Mhm. Może lepiej było zablokować, ale w sumie nie wiem, bo w grze i tak zdołaliśmy zablokować białego. Trochę denerwujący jest fakt, że tutaj jest w zasadzie cięcie, tak? Dobrze liczę? A nie, przepraszam. Nie ma cięcia. A co jeżeli biały zagra najpierw tu Atari i później tu? Może biały może coś tutaj wykombinować. A może nie może. W każdym razie jest jakaś słabość. To był chyba po prostu misread czarnego. Czarny próbował coś zrobić, ale to zupełnie się nie powiodło. Więc to trzeba po prostu to nieuważnie zagrane ruchy chyba. No ale w sumie czarny na tym wiele nie stracił. Biały się po prostu wkradł troszeczkę. A, no i teraz biały po prostu popełnił błąd. Bo biały powinien był iść tak. Powoli i miarowo. I po prostu rozwalić, zburzyć centrum czarnych. Natomiast biały w grze skoczył, no i czarny to wykorzystał. Czarny przeciął. No i teraz te, to centrum jest już olbrzymie. Jedyna szansa dla białego teraz to jest albo wejść bardzo głęboko w to centrum, albo zabić tę grupę po lewej stronie. No czarny słusznie robi, że tę grupę ubezpiecza. No i teraz to były ostateczne błędy białego.
Biały był zbyt skromny, zbyt, ym, zbyt łagodny. Takimi ruchami białe nie wygrają tej gry. Czarny po prostu zdobywa zbyt dużo. Trzeba policzyć punkty, zobaczyć, że ten korytarz, cześć Mariusz, rozmawiamy na spotkaniach jako takich, nie wiem czy już czy tam jesteś, czy nie, ale możesz tam dołączyć. A to kończymy już komentarz do tej gry, ale no tak, moż, można dołączyć jeszcze. Mm, także to tylko pomogło czarnemu. Natomiast biały powinien pomyśleć tak. Ta grupa jest w miarę bezpieczna. Tamta całkiem bezpieczna. Poza tym biały nie ma żadnych słabych grup, więc nie ma powodu, żeby nie wejść naprawdę głęboko. Tak to za głęboko, okej, może rzeczywiście tak to za głęboko. No to powiedzmy, że nie tak, ale tak. Czarny od tej strony, no to próbujemy i zobaczymy. Może się uda, może nie. Jak się nie uda, przegraliśmy. Jak się uda, no to bardzo możliwe, że wygraliśmy. Przeżyjemy, czarnemu zostaną same damy. To by było naprawdę trudne dla czarnego. To jest ruch, który stawia czarnego przed niełatwym wyborem. Jeśli czarny z tej strony, to z kolei gramy tak. No i czarnemu zostaje znacznie, znacznie mniej niż w partii. A biały jak gra od tej strony, no to ech, nudy. Czarny dostaje za, za dużo. Czarny dokładnie wie, jak odpowiadać na ruchy białego. Biały powinien szukać raczej ruchów, na które czarny nie do końca wie, jak odpowiedzieć. Czarny ma jakąś zagwozdkę. Czarny się poczuje troszkę, troszkę nieswojo, bo będzie musiał wybrać pomiędzy atakiem, czyli trochę postawieniem wszystkiego na jedną kartę. Zabijemy, wygramy, nie zabijemy, może, może nam nie starczyć punktów, a graniem asekurancko, które z kolei no też wcale nie jest tak satysfakcjonujące, no bo może się okazać, że bierzemy te punkty, bierzemy, ale ostatecznie nie jest ich aż tak dużo. Więc biały no tutaj tylko pomógł czarnemu wygrać partię, no i czarny po prostu wziął tę partię i poszedł, pobiegł z nią szybko do domu. Po prostu zdobył tyle punktów, ile się dało. Biały tutaj jeszcze próbował podjąć walkę, ale, ale ta akcja też się nie udała. Mm. No i nie wiem, czy, czy coś tutaj jeszcze. Tutaj czarny spokojnie wszystko łączy. No i wygrywał chyba z dwadzieścia punktów, więc, więc na spokojnie. Okej, to moje komentarze. Czy masz jakieś pytania?
Nie, dzięki mi wszystkie błędy wytknąłeś, więc, więc jest dobrze.
Mhm.
Ja to tu towarzysko przyszedłem.
<laughs> No, cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Dawno się nie słyszeliśmy.
O, ho, ho, bardzo dawno. Ty pewnie już dwa metry wzrostu masz, co?
No nie.
Ja to cię pamiętam, jak miałeś metr pięćdziesiąt, może mniej troszkę.
No tak, no tak.
Bym się pewnie zdziwił.
<laughs> No.
Kyouken dobry jest, kurde, boję się z nim. Zaproponował mi na siedem handli, ale się boję.
Aha, Kyouken jest bardzo ostry, dobrze walczy. Natomiast może jakiś tam trochę początek gry i jakiś taki też może sam początek walki, żeby te kształty były bardziej solidne i, i później żeby się nie dało jednym uderzeniem czasami czegoś zabić.
Bogdana ostatnio pokonał.
Aha, aha.
Ale, ale jak są słabe...
Tam miał też trochę szczęścia, był taki moment, że Bogdan zły ruch zrobił pod koniec, ale, ale rzeczywiście go rozgromił.
No, no, no.
Bogdana ja znam, on jest dobry.
E,
Mm.
Siasio, wiesz, jak grupy są słabe, to zapraszają do ataku, nie? Wtedy jest zabawa.
No tak, a ty tylko na to czekasz, żeby przeciwnik cię zaatakował.
Nie, to wiesz, od razu czekasz, no i zaatakuje, to zaatakuje.
No tak.
Jak tam nastrój przed dzisiejszym wieczorem, Siasio?
Dobra, dzięki Siasio.
Ach, z Austriakami gramy dzisiaj.
No.
No, no trzeba wygrać, koniecznie, koniecznie.
O, o, o której gracie?
O dwudziestej.
O, pięknie. Dobrze. Dobra. No dobra, ja muszę znikać. Dzięki Siasio
No, na razie,
Okej,
za e,
dzięki.
dzięki,
Do
omówienie i
dzięki.
później.
powodzenia.
Dobra, i się umówimy na następne komentarze jeszcze. Dobra. No, to cześć.